Siemanko, z tej strony Konersky. Pamiętacie latarkę od Brinyte z dwoma emiterami światła, która naprawdę bardzo przyjemnie świeci i ma takie stroboskopy? Naprawdę niezła. Test i recenzję macie tutaj. No to wyobraźcie sobie, że jest nowsza wersja. Jest nowa wersja, tylko tym razem wersji Pro, która ma trochę bajerów i zielony laser. Zapraszam. No i jak sami widzieliście, całkiem fajnie świeci, ma zielony laser rzeczywiście. Dobrze to wygląda, no ale ta nowa wersja ma trochę bajerów. No i chodźcie bliżej, pokażę Wam, jak to wygląda w pudełku. No i co tak naprawdę jest w tym pudełku, jaka jest zawartość. Zapraszam. Jak sami widzicie, pudełeczko tak wygląda. W sumie tutaj większych informacji nie ma, bo myślałem, że tutaj coś na tej naklejce jest, ale tu jest tylko nazwa i kto to wyprodukował i tyle. Ściągamy sobie naklejkę z plombą. No i pierwszą rzeczą oczywiście kwituszki. Kwituszki, czyli po angielsku, moi drodzy, instrukcja. Instrukcja, w której są zawarte najważniejsze informacje, jaki to jest model, co tak naprawdę jest w nim, wszystkie najpotrzebniejsze dane. 1600 lumenów to jest 1600 lumenów na dwóch emiterach, wtedy latarka teoretycznie działa przez 65 minut. Moi drodzy, IP66 jest troszeczkę więcej niż w poprzedniej wersji, o czym zaraz pogadamy. Może sobie spaść z metra, ale to też zależy na jaką powierzchnię. No i dystans, na który możemy świecić, to jest 374 metry, a w rzeczywistości jest trochę mniej. Pojemność akumulatora to jest 1100 mAh, ale wiecie, te 1100 mAh nie do końca przekłada się, tak jak mówiłem, na ten czas, który tutaj widzicie. Opis elementów, co do czego i jak z czym. Jest też pilot, którego niestety nie mamy w zestawie. Jak go podłączyć, też Wam zaraz pokażę. W jaki sposób naładować. No i uwaga, bo laser. No i macie też na rysunku, gdzie możecie montować tą latarkę. A dla tych naprawdę zainteresowanych instrukcją, no to też na stronie jest. Karty gwarancyjne. W zestawie dostajemy jeszcze zapasową bramkę, bo są szyny montażowe w standardzie 22, które mają trochę węższe bramki, więc w razie czego mamy właśnie zapasową bramkę, którą możemy sobie wymienić. Mamy też kluczyk imbusowy do tego zestawu.
Kabel zasilający. Kabel zasilający jest dokładnie taki sam jak w poprzedniej wersji. No i latarka. Tu już nic więcej nie ma. Naklejeczkę z informacją, że trzeba trzymać 5 sekund, żeby to włączyć, odklejamy sobie, bo już nam jest niepotrzebna. To jest wersja poprzednia, to jest nowsza. Ona jest troszeczkę większa, oczywiście pewne różnice są w jednym i drugim sprzęcie, kształt bardzo podobny. Natomiast są różnice przede wszystkim w przyciskach. Sposób montażu jest dokładnie taki sam. Jest wręcz identyczny. Tutaj jest ta bramka, którą możecie sobie wymienić, jeżeli będziecie potrzebować. No i oczywiście ta latarka troszeczkę nam urosła. Urosła przez to, że jest więcej przycisków do sterowania, które zaraz Wam opiszę. No i jest laser. No i mamy to, moi drodzy. Tak, ta poprzednia wersja jest troszeczkę mniejsza, ale to tylko wyłącznie przez to, że tutaj w tej poprzedniej wersji był taki na sprężynie przycisk, który włączał latarkę, a tutaj te wszystkie przyciski, a są ich aż 3, zaraz Wam opiszę, jak one działają. No gdzieś to musiało się zmieścić, gdzieś ten panel dotykowy musiał wejść, no i też jest oczywiście laser. Nie są to duże moduły, no ale gdzieś to wszystko musiało się zmieścić w to opakowanie. A zaczynając od przycisków właśnie, są aż 3. Pierwsza rzecz jest taka, że one są zrobione z gumy i naprawdę fajnie chodzą, fajnie działają. Wystarczy je delikatnie nacisnąć i od razu tryby się przełączają. Duży plus, że to jest gumowe. Przez to, że tak naprawdę to wszystko zostało troszeczkę bardziej uszczelnione, też ten poziom odporności na wodę wzrósł do IP66, także jak gdzieś pod kran wsadzicie, nie ma żadnego problemu, nie? Natomiast jeżeli chodzi o pierwszy przycisk, ten największy uruchamia po prostu latarkę, czyli 1600 lumenów na dwóch emiterach. No, wystarczy lekko go nacisnąć, pstryknąć i naprawdę bardzo fajnie działa. Drugi przycisk po lewej stronie, który jest, to jest przycisk sterujący emiterami. Można przełączać teraz pomiędzy emiterami, można włączyć dwa naraz. I co ciekawe, kiedy ustawimy sobie jeden na przykład, który będzie cały czas świecił, naciśniemy sobie wyłączenie i ponowne włączenie, to on będzie dalej świecił ten sam, więc jest ta pamięć, która będzie po prostu działała i cały czas będzie ten jeden emiter świecił. Jaki to jest plus? No taki plus, że będziemy zużywać mniej energii, a czasem nie zawsze jest potrzebne 1600 lumenów, żeby doświetlić jakieś nieduże pomieszczenie. Więc to jest na plus. No i możemy wybierać sobie stronę, która rzeczywiście ma świecić. No bo to wszystko zależy, jak zamontujemy taką latarkę na karabinku. Bo taką latarkę możemy zamontować, co ja tak robię, na grzbiecie. Możemy ją zamontować na boku, na jednym, na drugim, no gdzie tam wolicie, nie? Na tym boku, gdybyście chcieli montować, to jest ciężko dosięgnąć do przycisków, nie? Bo jest ciężko. No jak dosięgnąć do przycisków na drugą stronę karabinka? Otóż tutaj ten nowy model został wzbogacony o taką wtyczkę, do której możecie wpiąć pilota. Pilot, który no niestety nie mamy go w zestawie, ale jest dostępny na stronie internetowej, bodajże $15 kosztuje. Więc wygląda to całkiem nieźle, nie najgorzej, jeżeli chodzi o taki sprzęt dodatkowy. I wtedy możecie sobie zamontować gdziekolwiek tą latarkę i te wszystkie przyciski macie przeniesione po prostu na pilota. I możecie sobie przełączać. Więc nieźle. Ta poprzednia wersja tego nie miała. Wtyczka została delikatnie zalana wodą i Póki co nic, więc te IP66 rzeczywiście działa. Natomiast jeżeli chodzi o ładowanie, bo niektórych pewnie to interesuje, w poprzedniej wersji miejsce do ładowania takiego magnetycznego, bo ładowarka jest magnetyczna, było dokładnie w tym miejscu. O. I tak to działało, nie? Że to nie zawsze się trzymało, trzeba było złapać, najlepiej, żeby latarka leżała nieruchomo i wtedy to zaczyna ładować, nie? W tej latarce jest dokładnie ten sam system, ale już nie z przodu, bo z przodu jest laser i on jest po prostu od boku. I ma taką dodatkową diodę, która nas informuje o tym, że się ładuje. No czerwone oznacza ładowanie, zielone oznacza już, że jest naładowana. Latarka jest prawie tak samo ciężka jak ten kabel, nie? Więc no, musi leżeć nieruchomo, żeby można było ładować, więc no sporym minusem jest to, że latarkę na przykład gdybyście mieli naładować sobie gdzieś w plecaku, to nie ma szans, ona się nie naładuje. Nie naładuje się, bo ten kabelek będzie się cały czas ruszał, będzie się przesuwał, więc no, to się nie uda. Szkoda też, że w tej latarce nie możemy wymienić baterii, na przykład wyciągnąć baterię, naładować i sobie zamienić po prostu na drugą, bo tutaj te baterie nie są wyciągane. Znaczy można ją wyciągnąć, ale trzeba po prostu rozebrać całą latarkę, co niestety gdzieś, gdybyście mieli sobie po prostu postrzelać, no to jest bez sensu, nie? Więc wielka szkoda, że nie ma tutaj klapki, którą można by było otworzyć, wyciągnąć baterię do ładowania i od razu włożyć drugą już naładowaną. No wielka szkoda, że nie są po prostu wymienne. No ale z drugiej strony taką latarkę dość szybko można naładować, bo to jest 1100 mAh i powiedzmy w 2,5 godzinki jesteśmy w stanie naładować ją do pełna. Więc no, w sumie nie najgorzej. No ale jak Wam się rozładuje, no to musi leżeć i kabelek. To już tak słabo, nie? Sposób montowania jest dokładnie taki sam jak w poprzedniej wersji, czyli w XP22 Scorpion. W wersji Pro jest, tak jak mówię, identycznie. Nawet sposób wymiany tej bramki jest identyczny, więc te części między sobą pasują. Też będzie pasowała ładowarka, jeżeli macie z poprzedniej wersji, więc to jest super, nie? Naprawdę uwierzcie mi, kiedy to już zamontujecie na karabinek, nie musicie żadnym multitoolem, kluczem, chociaż jest tutaj na płaski śrubokrętoczko, nie musicie tego dokręcać, wystarczy ręką docisnąć i to już siedzi, nigdy mi nie spadło, nigdy się z tym nic nie działo, także naprawdę to bardzo fajnie trzyma. No i plus ogromny za to, że możemy dopasować do szerokości bramki, wtedy z tą latarką tak naprawdę nic się nie stanie, nie? Na grzbiecie latarki mamy takie małe oczko, które służy kluczem imbusowym, który jest w zestawie, do regulacji lasera, do regulacji położenia tej kropki lasera. Więc tutaj możemy sobie to wyregulować, moi drodzy. Laser zielony 5 mW. Nie jest to jakoś dużo, ale na tych powiedzmy 80-100 metrach jest ten laser naprawdę bardzo fajnie widoczny, więc moim zdaniem nie jest źle. Oczywiście laser jest sprzężony z tym trzecim przyciskiem, o którym jeszcze nie wspomniałem, który jest tutaj na budowie, to jest ten po prawej stronie. Wystarczy go lekko nacisnąć i już laser świeci.
Powiem Wam, że w taki normalny dzień słoneczny, bez większego problemu jesteście w stanie zauważyć tą kropkę, bo to jest 5 mW, więc jesteście w stanie zauważyć tam powiedzmy z 30 metrów. W takim półmroku, no to już na większej odległości bez żadnego problemu zaświecicie i też zauważycie tą kropkę. Teraz możecie na przebitce zobaczyć, ja jestem gdzieś na około 150 metrach i świecę prosto w obiektyw, przynajmniej próbuję, więc też to się uda. Jest to naprawdę nieźle zrobione. Natomiast jeżeli chodzi o zgranie na przykład z kolimatorem, no bo tu jest śrubka regulacyjna od góry i tutaj za jednym z emiterów jest śrubka z boku, gdzie możecie sobie ustawić, w które miejsce dokładnie ma świecić ta kropka lasera. Ja sobie ustawiłem to tak, że mój laser jest pokryty z kolimatorem na odległości 30 metrów z krzyżykiem tutaj w kolimatorze, więc tak naprawdę nie muszę patrzeć przez optykę, wystarczy, że się lekko wychylę gdzieś głowę i już widzę, gdzie celuję. Ustawienie tego lasera nie jest w żaden sposób trudne, po prostu przekręcacie prawo, lewo, on się delikatnie przesuwa, więc jest to łatwo ustawić. Oczywiście na większe odległości będzie trochę trudniej, ale raczej jest to laser na takie krótkie do średniego dystansu, głównie ze względu na swoją moc i to świecenie, więc wygląda to fajnie. Ja Wam powiem, lubię takie gadżety, tym bardziej na takich karabinkach, dobrze to działa. Tu się nie ma co przyczepiać. Na samym końcu dwa emitery światła. Dokładnie tak samo jak mieliśmy w poprzedniej wersji, z tą różnicą, że tutaj łącznie mamy 1600 lumenów, troszeczkę więcej niż tu żeśmy mieli, bo tutaj mieliśmy, z tego co pamiętam, chyba 1200, tutaj mamy już ich 1600 i bajer polega na tym, że możecie w każdej chwili sobie po prostu między tymi emiterami się przełączać lub też włączyć dwa. Wszystko zależy od tego, co tak naprawdę potrzebujecie. No i podwójny przycisk, kiedy dwa razy wciśniecie włączenie, no to wtedy włącza się stroboskop. Co prawda stroboskopu nie używam praktycznie wcale, bo uważam, że jest zupełnie niepotrzebny, bo zwykłe zaświecenie komuś po prostu w gębę taką latarką znienacka nawet w ciemności to naprawdę dobrze działa. Natomiast oprócz włączenia latarki przyciskiem możecie też włączyć jeszcze laser, więc jednocześnie możecie mieć włączoną przycisk od lasera, świecić laserem i jednocześnie świecić latarką, co no to już daje naprawdę dobry efekt. Na sam koniec emitery. Emitery światła, tak samo jak w poprzedniej wersji, dwa emitery światła. W poprzedniej wersji niektórzy youtuberzy zauważyłem, że odkręcają te emitery. Ja ani w tej wersji, ani w tej wersji, mimo tego, że naprawdę tak użyłem trochę siły, żeby to odkręcić, to nie idzie tego odkręcić. To jest pewnie wklejone, tam jest na pewno uszczelka w środku i tak dalej. Ja bym raczej radził nie odkręcać tego, ale jak już to odkręcicie, trzeba pamiętać o tym, że ta uszczelka, która tam jest w środku, ona musi to porządnie uszczelnić, żeby się woda i żeby się po prostu nie skraplało tam, bo będzie zasłaniać, nie? Także też, żeby dotrzymało szczelność, nie? Więc ja bym raczej tego nie odkręcał.
Ale trzyma swoją szczelność, więc tam się nic nie dzieje w środku. Sztuka używania tej latarki polega też trochę na tym, żeby wykumać te przyciski. Żeby pamiętać, który przycisk jest od czego i w danym momencie użyć go w taki sposób, w jaki powinniśmy go użyć, nie? Czyli na przykład, że jak włączymy, rzeczywiście jest potrzebne to, żeby włączyć albo prawy, albo lewy emiter, albo obydwa, albo włączyć laser, czy wyłączyć latarkę, a zostawić sam laser na przykład, nie? Czy włączyć, czy wyłączyć, a to, a tamto, więc to jest chwila pobawienia się, ale jak już opanujecie to, co jest moim zdaniem kwestia 10 minut roboty, bo to są tylko 3 przyciski, to naprawdę można bardzo fajnie zacząć się bawić latarką. No dobra, ale jak to się sprawdza w terenie? Pierwszą rzeczą, u mnie akurat to nie było testowane, ale na innych kanałach znajdziecie tą latarkę, która jest testowana na karabinku AR 5,56, której gościu normalnie strzela i tutaj się nic nie dzieje, ona się nie rozpada, także jak najbardziej nadaje się do broni palnej. Zresztą on mówi o tym, że już dłuższy czas z niej korzysta i tam się nic nie dzieje. Natomiast jeżeli chodzi o różnicę między wersją poprzednią, która naprawdę też jest niezła, a tą wersją, oprócz tych wszystkich bajerów z przełączaniem i laserem, mamy troszeczkę więcej światła. To jest 1600 lumenów, tu było 1200, więc możemy zaświecić troszeczkę dalej, możemy oświecić więcej terenu, natomiast to jest 1600 lumenów, które teoretycznie świeci, no ten strumień światła jest widoczny na około 200 metrach, taki rozproszony, ale jest widoczny na około 200 metrach, więc wygląda to dobrze, ale w grach airsoftowych, czy nawet strzelectwie takim wiatrówkowym, takim wiecie, rekreacyjnym, jakbyśmy chcieli sobie postrzelać do takich puszek, butelek, to i tak powyżej 50 metrów nie strzelacie raczej. Więc ta latarka spokojnie na takim dystansie, nawet jednym emiterem w zupełności wystarczy, żeby zaświecić. Jeden emiter no to jest połowa mocy, to jest 800 lumenów, więc to w zupełności wystarczy. Jeżeli chodzi o wytrzymałość sprzętu, tak jak wspomniałem, był na innych kanałach, zobaczycie, jak jest używany na sprzęcie na broni palnej. U mnie oczywiście, tak jak zawsze, troszeczkę było rzucane, troszeczkę było turlane się, troszeczkę było obijane gdzieś o murek. Nic się nie stało. Nic się nie stało. Myślę, że te emitery wytrzymają sporo. Natomiast gdybyście wytłukli tą szybkę kiedyś, bo to się może zdarzyć, wiecie, no to jest tylko zwykły sprzęt, nie? Zresztą z Chin, więc zwykłe uderzenie może spowodować wytłuczenie szybki, ale gdzieś na necie widziałem, że te szybki można zdobyć, można je kupić, można dostać elementy zapasowe, także w razie co nie ma tragedii. Wiecie, dla mnie oczywiście największa frajda to jest używanie tego lasera. Samą latarkę już bardzo dobrze znam, no bo dość często z niej korzystam z tej poprzedniej wersji, ona jest bardzo podobna. Znaczy, jeżeli chodzi o sposób działania, jest prawie że identyczna, troszeczkę mniej światła daje po prostu, tutaj jest trochę więcej, ale działa to w zasadzie identycznie. Natomiast, moi drodzy, jeżeli chodzi o cenę, to cena właśnie Wam się wyświetla na ekranie i jedni powiedzą, że to dużo, inni powiedzą, że to tak normalnie, w sumie jak zawsze. Ja należę do tych, co uważają, że ta cena za ten sprzęt jest delikatnie wygórowana i moim zdaniem, w moim przekonaniu, ta cena tej latarki, tej konkretnej, powinna być nieco niższa. Jest to przyzwoita jakość, jeżeli chodzi o sprzęt budżetowy do gier airsoftowych, czy gdybyście chcieli postrzelać sobie z 5,56 na jakiejś strzelnicy, spoko, ale nadal uważam, że powinna być ta cena troszeczkę niższa. Biorąc pod uwagę, że tutaj nie możemy wymienić w żaden sposób baterii, ten sposób ładowania według mnie nadal nie jest idealny, on nie jest taki, jak powinien być, bo gdybyśmy chcieli naładować go na karabinku, to ten karabinek musi leżeć, lub też gdyby w plecaku, no nie ma szans, on musi po prostu statycznie sobie leżeć i cały czas się ładować, nie? Więc gdzieś tam w drodze, w trasie nie jesteście w stanie tego zrobić, a tak wszystko działa tak, jak powinno. Laser się nie przestawia, emitery świecą tak, jak powinny, możecie przełączać tryby światła, jest stroboskop, więc naprawdę jest tego sporo. Natomiast tak jak powiedziałem, moim zdaniem cena samej latarki powinna być niższa. Super, że są dostępne dodatkowe akcesoria w postaci na przykład tego pilota, który możecie sobie przełączyć gdzieś tam i latarkę powiesić w jakimś innym miejscu. No ale nadal fajne, spoko, przyzwoita jakość, dobre, ale trochę tańsze. I tą złotą myślą dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia, cześć!